Dobiegła końca walka o drogę ekspresową S osiem, która rozpoczęła się siedem lat temu. Politycy i samorządowcy z zachodniej części województwa łódzkiego protestowali, organizowali happeningi.
Ja sam pamiętam, jak jeszcze kilka lat temu protestowałem w, na jednym z węzłów, który otwierał premier Kaczyński. Wtedy ta droga była bardzo daleko.
Aż wreszcie pobiegli sztafetą do Warszawy.
Cztery lata temu biegliśmy w sztafecie, żeby przypomnieć ministrowi Polaczkowi, że rozporządzenie wskazuje określony przebieg tej drogi od węzła Walichnowy do Sieradza przez Zduńską Wolę, Łask, Pabianice ku południowej granicy Łodzi. Niektórzy urzędnicy Generalnej Dyrekcji chcieli ten przebieg przesunąć na południe.
Tym razem sztafeta pobiegła z Łodzi do Walichnowych. Tam powstanie węzeł komunikacyjny drogi ekspresowej S osiem. To początek budowy ponad stu trzynastu kilometrów nowej drogi. Koszt inwestycji to ponad cztery i pół miliarda złotych.
Budowane całkowicie po nowym śladzie, również z przejściem przez obszary Natury dwa tysiące, więc to bardzo kosztowne środki zapobiegawcze, jeżeli chodzi o ochronę środowiska.
Minister Grabarczyk zapewnia, że S osiem będzie wybudowana szybciej niż planowano.
Wczoraj pojawiły się informacje, że drogi tej nie będzie na euro. Nie będzie, bo nie była planowana. Nasi poprzednicy planowali, że droga ekspresowa S osiem powstanie dopiero w dwa tysiące piętnastym roku.
Teraz Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad musi uporać się z wykupami gruntów na całej trasie. Trzeba się spieszyć, bo jest już pozwolenie na budowę obwodnicy Sieradza.
Nie ma sklepu, w którym gotowe drogi leżą na półkach. Nie ma nawet takiego supermarketu. Drogę trzeba przygotować.
Od wbicia pierwszego szpadla do momentu, kiedy S osiem pojadą pierwsze samochody, minie około dwóch lat. Minister Grabarczyk nie wbił jednak szpadla na placu budowy. Uznał, że to, co powinien, już zrobił. Szpadlami z ochotą zajęli się samorządowcy z Łódzkiego. Oni już zacierają ręce.
S osiem, nowa trasa ożywiająca zachodnio-południową część naszego regionu, to będzie duży impuls do rozwoju gospodarczego. A coś, co ożywi gospodarczo te tradycyjnie rolnicze do dziś regiony.
Droga ekspresowa S osiem ma być gotowa na przełomie dwa tysiące trzynastego i dwa tysiące czternastego roku. A już terenami położonymi wzdłuż niej interesują się inwestorzy. Na przykład w Sieradzu powstanie centrum logistyczne.